Mijają dni, miesiące, mija rok. Prawdziwe życie mija nas co krok. I z tym nam dobrze jest i nie jest. I niby nic nie dzieje się. Świat nam nie wadzi, lecz przez cały czas coś się gromadzi, coś dojrzewa w nas. To było ledwie, lecz powszedno. Zmienia się w pewność tego, że...
Widać, że w domu nieraz klęczy, klęczy. Tak. Pięknie. Pozwoli pan, że jako wyrzut czy wyrzutek sumienia będę się tak zwracał dość bezpośrednio, bo tak głupio, żeby tak sumienie mówiło na pan. Czy dbasz należycie o kulturę i sport w gminie, choćby poprzez przekazanie 1% na rzecz chóru, czy 1 miliona na uczniowskie kluby sportowe, kryty basen, boiska, ścieżki rowerowe i tym podobne? Czy rozwijasz swoje cnoty? Jeżeli tak, to jakie? Walczysz z wadami swojego przełożonego? Motywujesz do walki opozycję? Czy potrafisz docenić, dostrzec zdolności, dobrą pracę podwładnych, pogratulować, pochwalić, docenić, przytulić? Dręczysz zwierzęta? Albo chociaż zbudowałeś schronisko dla psów w Libiążu? Dbasz o przyrodę, nie niszczysz ławek w parku, segregujesz śmieci, szanujesz żonę, kochasz teściową, jesteś zazdrosny o obie panie, myślisz o powiększeniu rodziny. No, powinienem raczej powiedzieć, czy robisz coś w tym kierunku. Przepraszam. Myślałeś o rzeczach nieprzyzwoitych, bawiłeś się nieskromnie, sam lub z kimś innym. Czy kradłeś lub niszczyłeś własność społeczną lub prywatną? Może świadomie utrudniałeś ludziom przejście i przejazd ulicą 1 Maja? Nie wiem, dlaczego się zaczerwieniłeś. Co myślisz o ludziach, którzy zawsze mają rację, narzucają swoje zdanie innym, dużo i ładnie mówią, niekoniecznie na temat, ale zawsze mają ostatnie słowo? Jeżeli któryś z tych grzechów popełniłeś, to który najczęściej, za który żałujesz, a który chciałbyś jeszcze powtórzyć? Dziękujemy bardzo.
No takich pasów już nie powtórzymy, zapasy, to już się nie powtórzy. Kocham żonę i teściową, bo są tu obie. I to jest prawda. Dbam o swojego szefa, burmistrz Jacek. No staram się mieć... No nie jest łatwo z podwładnymi, bo jestem cholerykiem i lubię dyscyplinę, także za to ich przepraszam dzisiaj. Biję się w pierś, że to się nie będzie powtarzać. Biję się mocno.
Proszę się nie głaskać, tylko się uderzyć. Pierś jest wyżej.
Pragnę się poprawić, obiecuję, pragnę się poprawić.
Dzień, godzina, zwierzę, dzień przy twarzy twarz, pamięć poplątanych ścieżek, lecz czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz, o, popatrz. Jak porywa ich spojrzenia, biegnie światłem słupek cienia, popatrz, o, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie.
Mieszkańców.
Idzie deszcz, idzie deszcz, idzie sikawica. Idzie deszcz, idzie deszcz, idzie sikawica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Bielińska Belica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Bielińska Belica. Nie lij, nie lij, bo cię tu nie trzeba. Nie lij, nie lij, bo cię tu nie trzeba. Łopeć lasy góry, łopeć lasy góry, łopeć lasy góry, zawróć się do nieba. Łopeć lasy góry, łopeć lasy góry, łopeć lasy góry, zawróć się do nieba.